Nagroda Literacka Warszawy obchodzi osiemnastkę, chociaż zależy jak liczyć. Pierwsze warszawskie wyróżnienie dla twórców literatury pod taką właśnie nazwą wręczono dziewięćdziesiąt dziewięć lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Otrzymał je Władysław Mickiewicz, syn Adama. Może w przyszłym roku, sto lat po tamtym wydarzeniu, opowiemy tę historię. A dziś, nieco mniej koturnowo, celebrujemy okrągłą osiemnastkę współczesnej Nagrody Literackiej Warszawy. Młodość to wciąż czy dojrzałość? Powołana przez Radę Miasta w dwa tysiące ósmym roku nagroda przyznawana jest polskim twórczyniom i twórcom literatury w kilku kategoriach. Niektóre z nich towarzyszyły jej od początku, inne przybywały z czasem. Dlatego dzisiaj świętujemy wspólnie z autorami i autorkami prozy, poezji, literatury dziecięcej, książek o tematyce warszawskiej oraz powieści graficznych i komiksów. W tym składzie Nagroda Warszawska bryluje pośród polskich wyróżnień literackich jako jedyna, traktując na równi książki dla dorosłych i niedorosłych, literackie i graficzne. Wyjątkową czynią nagrodę przede wszystkim jej laureaci i laureatki, a szczególnym zaszczytem jest przyznawany corocznie tytuł Warszawskiego Twórcy lub Warszawskiej Twórczyni w uznaniu za literackie osiągnięcia życia. Laur ten przyjęli między innymi Tadeusz Konwicki, Janusz Głowacki, Joanna Kulmowa, Wiesław Myśliwski, Hanna Krall czy Joanna Papuzińska. Jak myśleć o tej osiemnastce? Przede wszystkim z sympatią do polskiej literatury. A oto nadchodzą pierwsi goście z życzeniami.
Nagrodo Literacka Miasta Stołecznego Warszawy. Jesteś jednocześnie staruszką, bo urodziłaś się przed wojną, i podlotkiem, bo kończysz dopiero osiemnaście lat. I z tej okazji chciałem Ci życzyć, żebyś zachowała i to swoje doświadczenie i mądrość wynikające z przedwojennej metryki, i świeżość i energię młodości.
Szanowna Nagrodo Literacka Miasta Stołecznego Warszawy, kończysz osiemnaście lat. Może to być już czas na to, żeby być jeszcze bardziej poważną. Chociaż w powadze nie ma nic złego, ja życzyłabym Ci przede wszystkim zachowania młodzieńczej radości, fantazji i odwagi.
Żyjemy w czasach nadmiaru. Ten nadmiar dotyczy również literatury. My, czytelnicy i czytelniczki, nie jesteśmy w stanie przeczytać wszystkiego. W związku z tym jesteśmy bardzo wdzięczni tym, którzy robią to za nas i mówią, co jest najlepsze. Dlatego w osiemnaste urodziny Literackiej Nagrody Miasta Stołecznego Warszawy składamy jej jak najlepsze życzenia i życzymy tego, by trwała i nam, czytelnikom i czytelniczkom, dawała jak najlepszy wybór.
Z okazji pełnoletności Literackiej Nagrody Miasta Warszawy serdecznie życzę przede wszystkim tego, aby oczekiwanie na werdykt jury budziło napięcie i entuzjazm, jak przekręcanie kartki w ulubionej powieści. Abyśmy oczekiwali na kolejne edycje, tak jak oczekujemy na kolejny tom ulubionej serii.
A także przede wszystkim, aby czytelnicy i czytelniczki tłumnie stawili się w bibliotekach właśnie po te nominowane i zwycięskie pozycje.
W imieniu zarządu Polskiej Sekcji I B B Y życzę Nagrodzie Literackiej Warszawy nieustającego zainteresowania czytelników i warszawiaków oczywiście i kolejnych sukcesów w promowaniu wartościowej literatury, zarówno dla dorosłych, jak i tej dla dzieci i młodzieży, na której mnie jako prezesce Polskiej Sekcji I B B bardzo mocno zależy.
Jako świeżo upieczony osiemnastolatek i maturzysta chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia Nagrodzie Literackiej Miasta Stołecznego Warszawy z okazji jej osiemnastki. Chociaż powiem szczerze, że z całego serca współczuję, bo od tego momentu trzeba podejmować już tylko i wyłącznie odpowiedzialne decyzje. No, można oczywiście kupić alkohol, natomiast to przecież zabija komórki nerwowe. A tak bardziej na poważnie. Ja teraz jestem na bieżąco z klasyką, więc może jakiś powrót do korzeni?
Z okazji osiemnastych urodzin wszystkiego najlepszego.
Dużo zainteresowań, poznawanie świata i bardzo dobrych kontaktów z ludźmi, ze wszystkimi.
Wszystkiego najlepszego!